Cześć internecie, jestem Teavee, witam Was w kolejnym odcinku Alby i jak widzicie, zaczyna się czwartek, więc przedostatni teoretycznie dzień, to znaczy w sobotę chyba się kończy ta gra, no ale generalnie no, mamy czwartek, do piątku musimy mieć wszystkie podpisy. Wita nas babcia. No cześć babciu. E, kupiłam kilka fajnych akcesorii od, ze sklepu from the store Recycling Bags, ze sklepu, który recyklinguje torby. Popatrz, to jest dla ciebie. Wow, mam torbę, która recyklinguje śmieci. Może będę w końcu mogła zbierać te śmieci, te, których nie mogę do śmietnika. Dałam je naszym sąsiadom. Robiłaś taką super robotę, sprzątając wokół śmietników, ale są też pozostałe śmieci, które leżą tak po prostu w mieście. Teraz będzie prościej je zbierać, prawda? Dobra. Dziękuję, babcia. Czyli mamy teraz torbę, którymi mo- którą możemy zbierać śmieci i może w końcu zwierzątka nie będą wpadać w śmieci. Tu mamy karmnik do naprawy. Bardzo ładnie, bardzo fajnie. Ale tu coś jeszcze było do naprawy, prawda? Prawda to. Była ta tablica. Może uda mi się ją znaleźć znowu. O, to chyba tu było, nie? Tak mi się wydaje, że to było tu. No właśnie. I chyba mamy wszystkie te zwierzątka. W ogóle znowu mam jakoś głośno tę grę. Nic nie zmieniam, nagrywam jeden odcinek za drugim, a i tak jakoś tak głośno strasznie. O, mamy to. E, mam... To nie jest to. Mamy, mamy, mamy. To jest to. To mamy. I co to tyle? To jest to. I jeszcze ten. No tego na pewno też mam. Tylko nie widzę. Bo to nie jest to, nie? Nie, to nie jest to. No widzę, że nie to. Hmm. Coś z czarnym łebkiem. To ty jesteś, hej! Nie, to nie jesteś ty. Moment. Tu jest zając ogólnie. No zająca już mam. To jest ten European coś tam. Ach, no znowu wpadłam w jakieś zarośla. Gdzieś tu musi być ten ptaszek. Ale gdzie? Kto wie? Oho, tu ktoś je... O, czekajcie. To nie jesteś ty, ale to chyba jesteś ty, co? Jeszcze tu mi coś latało przed chwilą.
Te mam. Chwila. Kolego, to jesteś ty, czy nie ty? To nie jesteś ty. O! There's some archaeologists up here at the castle. Aha, przy zamku są archeologowie, archeolodzy. Czy to ty jesteś? To ty jesteś. Ty jesteś sprawcą zamieszania. Tak. Dziękuję. A ty co robisz? Aha, posłuchaj ciała. No dobrze. Wspominałaś, ale... Ale spoko. I będziemy mieć wszystkie tutaj przy naszym domku. Bardzo dobrze. No i fajnie. Dobra, lecimy dalej. Yy, co my właściwie musimy dzisiaj zrobić? Hmm, musimy sprzątać śmieci <laughs> na pewno. Mm, tu ktoś jest. Aha, do tego dziadka musimy pójść, do zamku. O, patrzcie, a ktoś tam ratuje koty. Nie, to jest Eloy! Eloy od kotka! Tak, o, możemy zbierać śmieci. Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że sąsiedzi też będą zbierać. Yy, więc sprzątasz ten cały stary rezerwat przyrody. O! O, Laura nam podpisała. Przepraszam, jako y, oficer policyjny muszę zostać neutralny, ale powodzenia. I tak mi podpisałaś, więc jakby pozostać po mojej stronie. Tak bezpośrednio w zasadzie. Gdzie są śmieci jeszcze, które mogę zebrać? Aha. Aha, tu już zebrałam, tak? W lesie. No dobra, no to teraz będę zbierać tu po drodze. Tu pranie zdjęte? Zdjęte. Dobra. Czyli jak raz zdejmę, to nie muszę poprawiać wtedy. O, mogę naprawić budkę dla ptaków. Super. Brakuje mi tego karmienia ptaszków, tych takich budek do wsypywania ziarenek dla ptaszków. Czy tu są gdzieś śmieci, które mogę pozbierać? Chyba nie, ale tu ktoś jest. Cześć. Natalia. To był ciekawy dzień. Czasami potrzebuję przerwy. Okej. Take your time. Tu są śmieci chyba, tak? Chyba tak. Tam na plaży były śmieci. Ciekawe, czy będziemy tu wracać. Ciekawe, czy mogę tam... Mogę tam chyba. Tam chyba nawet dawałam już. Nie, to chyba nie są śmieci. Nie, bo się zastanawiałam, czy mogę dać tutaj do karmnika mm, jedzonko, ale chyba już dałam, tak? Tak, dałam. Dobra. No to idziemy tam, gdzie mieliśmy, to znaczy idziemy do dziadka, do ruin zamku. Jak mnie mam. No cześć, mam cię? Hej. No.
Gdzie ty tu jesteś, słodziaczku? Tak, mam cię, dobra. To nie. Gdzie były ruiny za... A, tu są. <laughs> No tak. Ale z archeologami mam rozmawiać? Cześć. O, ty, ciebie nie mam! Dobrze. <laughs> Fajnie. A już mam pięćdziesiąt różnych zwierzątek zdobyć. Mhm. O, a ciebie mam? Ciebie mam. Owce też mam. Gdzie te ruiny zamku są? Znowu się zgubiłam. Chyba idziemy w dobrym kierunku, co? Chyba tak. Tu coś mogę w ogóle zrobić. Czy już to zrobiłam? Chyba zrobiłam. Tak, to jest to, co robiliśmy dzisiaj. Jak ja mam tam pójść? Mogę tam pójść? Tam jest ścieżka? A ja tam byłam? Nie byłam. Dlaczego ja nigdy tam nie poszłam? Przecież to wygląda interesująco. Dziwne, że ja tam nie zaszłam jeszcze. Tu w ogóle jeszcze mam cały... Ach, tak duża jest ta mapa. Oho, mogę posprzątać śmieci. No co tam? Aha, szedł na spacer, ale musi odpocząć. Też mogę odpocząć. Wow, odpoczywamy razem. Poodpoczywaliśmy. Tak myślę. Idziemy. Dobra, mamy śmieć. Ach. Śmieci, śmieci. Czy ja ciebie mam, kolego? Mam cię. No dobra, no to idziemy wyżej. Nadal zbierając śmieci. Jeszcze dwa. Tu jest jeden. I tu jest drugi. Super. I posp- posprzątane. <laughs> O, tam mogę pozbierać jeszcze śmieci do śmietnika. Zróbmy to. Jej! I tam jest ptaszek, który potrzebuje pomocy. Nie, wiewiórka. <laughs> Wiewiórka, biedna! Położyła sobie na głowę ten od chipsów opakowanie. Dobrze, to ja. Skąd oni biorą te zdjęcia? Czuję się obserwowana troszeczkę. O, mam dwadzieścia podpisów. Ciekawe, kto mi podpisał teraz. Hmm. Nie jest to dla mnie aż takie jasne, jakbym chciała. Chyba że I Ines może coś ogarnia. No co tam, dziadek? Alba, jak fajnie, że przyszłaś. Patrz, tutaj będą restaurować ten zamek. Maria nawet podrzuciła części dla nowego znaku.
Ekstra. A ja mam, a ja mam, a ja mam toolkit, dziadek. Ja mogę to zrobić. Aha, i mamy pójść, bo oni tam coś tam kopią. Proszę bardzo. Patrzcie, jak pięknie zrobiłam. Gong! <laughs> Gong! <laughs> Ah, this is a very beautiful castle. Tak jest, piękny zamek. Fantastyczny dla pikników i robienia zdjęć. E, słyszałem o twojej petycji. Podpiszę ją. Kto potrzebuje tu hotelu? Kamp- kampowanie. Kampowanie nie jest super, yy, ale jeżdżenie na biwaki jest fajne. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Już z tobą rozmawiałam. Już nie potrzebuję. Idziemy. O. Będziemy pomagać naprawić zamek. Fantastycznie. czternaście lat to jest idealny wiek na robienie zamku. Manu, thanks for setting up the table. Dzięki za ogarnięcie stołu. Zapomniałem przynieść instrukcje i narzędzia i ja to ogarnęłam, a ty nie? E, na szczęście teraz możemy zacząć katalogowanie rzeczy. Ale najpierw potrzebuję przerwy i nacieszyć się zamkiem. Cóż, pięknie. E, zapomniałem ewidentnie też lunchboxa. W każdym razie dzięki. Dobrze, no tego ci nie dam. Co tu mogę? Wow, czuję się trochę jak w My Sims. Dobra. Aha. O! Okej. Aha. Aha. To było szybkie. Powinnaś przemyśleć pracę jako archeolog. Fatima! Mój kolega jest, y, ma rację. Masz naprawdę talent. Dzięki za pomoc. Y, daj, podpiszemy ci petycję. To już mamy dwa kolejne podpisy. Y, podpiszesz tę petycję w mgnieniu oka, Alba. Tak, dziadek żartuje, że czasami trzeba pokopać, żeby dokopać się do czegoś wartościowego. Nieważne. <laughs> Dobra, dziadek będzie robić fotki zamku, a ja... A ja słyszę tam ptaszka. Czemu tam nie mogę? Ja tam chcę. Ach, moment, może muszę naokoło. Tu coś mogę zrobić. O, budkę dla... Ale jak tam pta... A, a. To one są w stanie w takie małe otwory? No dobrze. Nie, no nie. O.
Alba, widziałaś to? Jak fantastycznie. Chyba to jest jakiś orzeł? Może będzie gdzieś tu gniazdo robić. Powinniśmy sprawdzić. Dobrze, dziadzia, ale ja potrzebuję posprzątać śmieci jeszcze. Kolejna tablica. O, Alia. Cześć. Stare zamki są fascynujące. <laughs> Według znaku ten zamek ma tajemnicze wejście, czy wyjście. Ale było zamurowane, ponieważ y, dzieci króla często się wymykały. Hmm. Znak był zepsuty przez bardzo długi czas. Zapomniałem o tej historii. Nie wiem dlaczego, nigdy nie pomyślałem o naprawieniu tego przez... Znaczy naprawieniu tego samego, samemu. Fantastyczna robota, Alba. O, czekaj, Alba. To ty jesteś założycielem Ivory. Yy, chciałam podpisać twoją petycję. Mogę zrobić to teraz? Jasne. Dzięki za podpis. Dzięki za podpis. O, tu mogę naprawić teraz kładkę. Aha, i będzie, będę miała łatwiejsze wejście, wyjście w razie co. No dobrze. Aha, czyli mogę, mogę stąd już wyjść chyba, ale tu mogę coś jeszcze. Uuu, mogę tu wejść. <gasps> Mogę pójść do orła i zrobić mu zdjęcie. Schody, oczywiście. Czemu o tym nie pomyślałem? Chyba wszyscy czekaliśmy na kogoś, aż to ktoś zrobi. Dzięki, Alba. Idziemy i zobaczymy naszego pierzastego przyjaciela. A, nie mogę wejść po schodach, dziadek. Chciałabym... Potrzebuję... Dziadek potrzebuje wyjść wyżej. A, bo ja to muszę naokoło obejść. No dobra. Przy okazji śmieci pozbieram, mosty pobuduję. Czego to ja nie zrobię? Ojejku, Alba to jest fantastyczne dziecko. Pobuduje, powyarcheologuje. No cudowna. O, jeszcze naprawi zwierzątka, uleczy. Alba to jest koleżanka... Nie. Alba to jest córka koleżanki twojej mamy. Bez kitu. Czemu nie mogę? O, teraz mogę.
Okej, teraz zbuduję tutaj kładkę. I zanim zbuduję tutaj kładkę, to dam tutaj kładkę. A, myślałam, że dziadek też przyjdzie, ale dziadek nie. Tak, zamek otwarty dla przybyszów. Ej, to mają zamek i zamiast zamkiem się zająć, to oni chcą hotel budować, to najpierw mogliby ten zamek. Cześć, orle. Piękny zwierzu. To jakiś taki cesarski, czy jakiś taki. Fantastycznie. Alba, to było niebezpieczne. Dzięki, dziadek, dzięki, że to było niebezpieczne. Masz jakieś dobre <laughs> zdjęcia? E, tak, mam, dziadek. Było warto. Świetna robota. Dobrze, i myślę, że tym pozytywnym akcentem razem z orłem będziemy się żegnać. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, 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 pa!